Dzień dobry, dzień dobry. Otóż chciałbym Was zachęcić do nabycia mojej nowej książki, ponieważ niektórzy mi mówią, że się chwalę. Tak, chwalę się, ponieważ wiem, że to, iż piszę, to jest dzieło mojego Boga. Chwalę się, bo to jest 16. moja książka, a muszę wam powiedzieć, że mój redaktor techniczny już ma 17. w obróbce. Niedługo się ukaże. Moi drodzy, książka jest pięknie wydana. Nie mój pomysł, to mój redaktor wymyślił. Ma piękne skrzydełka z pełną informacją. Jest na pięknym papierze wydana. Nie wiem, czy to widać, ale to jest taki kremowy papier. Bardzo, bardzo ładny. Piękna czcionka. No, wszystkie szczegóły dograne. A treść? No cóż, mam wrażenie, tak myślę, że piszę dobrą poezję, bo to jest tom poezji. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, Messenger, można też na maila, SMS-a można wysłać też. Wszystkie te trzy możliwości polecam, zachęcam. I oczywiście przypominam, że jest jeszcze 15 innych książek, które warto nabyć. Jedna się kończy. Poprzedni tom poezji kończy się, zostało chyba 15 czy 14 egzemplarzy. Można sobie na przykład taki komplet zażyczyć. Polecam i zachęcam.